Siema, z tej strony Xbus. W dzisiejszym odcinku sobie zrobimy pomieszczenie pod magazyn. Na wstępie też chciałbym Was poprosić o łapkę w górę, subskrypcję i miły komentarzyk. Bez zbędnego przedłużania zacznijmy już odcinek. Dobra, jesteśmy już po wstępie i tak naprawdę miałem tutaj coś więcej robić, w sensie dekorację, ale nagrywam odcinek jeden po drugim i tylko zdążyłem zrobić tutaj te schodki, a już tych schodków nie chciałem dawać na odcinek, więc w tym odcinku, jak już na wstępie mówiłem, będziemy tam dalej kopać, żeby zrobić magazyn, więc po prostu zobaczymy się, jak już wykopię odpowiednią przestrzeń. Dobra, pierwsza część jest już tutaj zrobiona, tylko tutaj zapomniałem pochodni. Teraz jeszcze drugą część w ten sam sposób muszę zrobić.
Już wykopałem tutaj drugą stronę i niestety po tej stronie jest tam dalej woda, więc jakkolwiek ze ścianami, żeby później pod dekorację, to będę mieć troszeczkę roboty. I mi się wydaje, że jeszcze lekko polecimy do przodu o jakieś może 3 bloki i wtedy się zobaczymy jeszcze. Już jestem z powrotem, więc w ten sposób się prezentuje przestrzeń pod magazyn i mi się wydaje, że teraz idziemy sobie zrobić skrzynki i przekimać się. Więc zaraz sobie zrobimy skrzyneczki, ubijemy tamtego zombiaka obok wieśniaka, bo się już do niego dobijał. Ło kurde, jeszcze mały.
Jeszcze mały tu zgredek jest. Dobra, spalił się na szczęście. Dobra, teraz sobie zrobimy skrzynki. Co prawda mam mało drewna, więc tych skrzynek nie będzie jakoś dużo. Ale to chyba nie szkodzi, bo będę sobie tam dodawać skrzynki poza nagrywaniem. 12 skrzynek, czyli 6 takich skrzynek mogę sobie postawić, bo będą podwójne. Więc sobie teraz tam zarysujemy, jak to ma mniej więcej wyglądać. Więc tak, tutaj chyba nie będę dać skrzynek, dopiero sobie zacznę odtąd. Więc tutaj sobie dajemy. Dobra. No i po drugiej stronie chyba mi się wydaje, że też tak zrobimy. Dobra. Czyli na tyle mi tylko wystarczyło skrzynek. Tutaj chyba jeszcze, albo w sumie tutaj mogę jeszcze postawić skrzyneczki, żeby sobie tak o tutaj przechodzić. To też nie jest głupie. Ale się okaże później, czy faktycznie tak będę robić. I chyba źle wykopałem, bo tutaj powinno być 4, a tutaj jest 3. Więc nie wiem, czy tam jest woda. Jest woda, jak widzicie. Więc ja sobie to poprawię poza nagrywaniem, bo już troszeczkę odcinek ma, a jeszcze muszę wyciąć parę rzeczy. Więc ja się z wami żegnam. Do następnego. Bajo.